Nastawiam się dzisiaj znowu na łowienie bez tak naprawdę wykorzystania echosondy. To tak, zrobiłem to dużą gumą, zrobiłem to obrotówką miedzianą. To może czas, żeby zrobić to małą gumą. O! Pierwszy rzut. Jest. Dobre branie. Nie był mały. W końcu. Dobre branie. W końcu dobre branie. Zaraz wam powiem, co założyłem. Może je pobudzi, może trafiłem. Taki numer. Kto wie, czy nie pobudziło. Kto wie, czy nie pobudziło. Jest! Dobre branie. Dobre branie. I chyba dobra ryba. Słuchajcie, chyba dobra ryba. Uuu, uuu, chyba dobra. Chyba dobra ryba. Chyba dobra ryba. Cześć, witam Was na kanale M K Fishing, Marcin Kotowski. W ten piękny, słoneczny dzień. Oczywiście świt był dwie godziny temu, ale jeszcze nie jest późno i zamierzam dzisiaj dla Was spróbować połowić szczupaków. Znowu jestem na tym pięknym, dużym jeziorze z czystą wodą. Jak widzieliście z wcześniejszych filmów, dość licznie występuje tu szczupak, więc mam nadzieję, że coś dzisiaj wędką zabuja, ale to są tylko ryby. Nastawiam się dzisiaj znowu na łowienie bez tak naprawdę wykorzystania echosondy, bez jakichś systemów live, których nie posiadam, ale na obławianie połączenia płytkiej wody z głęboką. Tych pierwszych uskoków, tych pierwszych kantów i będę w nich też oczywiście szukał tego magicznego zielska i w ich okolicach próbował złowić pięknego szczupaka. A nim przejdziemy do filmu, to jeszcze Wam tylko powiem, że na dzisiaj przygotowałem całkowicie inny zestaw, bo mówicie mi, że Big Mama, że Tranksy, że Curado, że to wszystko drogie, żeby łowić na tego kasta, więc dzisiaj będę próbował łowić na taki tani, w miarę dostępny zestaw castingowy. Czysta woda, czysta woda, więc może powinien być fluorokarbon, ale ja dzisiaj Ten najmocniejszy tytan od Robinsona, nowość osiemnaście kilogramów. Z klasyczną, zwykłą agrafką. Chociaż agrafeczkę to sobie może, słuchajcie, wymienię, ponieważ ja uwielbiam te nasze super strongi i jestem przekonany, że one mi się nie odepną. Ostatnio ktoś się mnie pytał o piórnik z akcesoriami szczupakowymi. Piórnik Carpexa. Może jeszcze gdzieś jest dostępny. Musicie przeszukać internet. A ja szukam agrafki, której jestem pewny na, jak to się mówi, sto albo i tysiąc procent. Duo Lock Strong. Zobaczcie, to jest jeden ruch. Tutaj, jak jest to boczne. Można delikatnie nadusić, ale o. Od razu jednym ruchem poszło. To jest mocna, dobra agrawa. No ja na razie nic nie kombinuję, bo co mam kombinować? Na początek głowa i patrzymy, czy ta wędka sobie radzi, a ja myślę, że ona będzie fajna pod kątem holu szczupaka i jego amortyzacji na zestawie. Nie dopłynąłem całkiem do miejsca, jestem na rzut od miejsca, w którym chciałem stanąć, ale specjalnie, żeby nie spłoszyć ryby i żeby spróbować coś celnąć na rzut, ewentualnie coś, co się kręci jakby po krawędzi tej głębszej wody, tak asekuracyjnie. Bo jak w tak czystej wodzie wpłyniemy na te ryby, no to niestety one sobie gdzieś popłyną albo siądą na ziemi i będzie ciężko je złowić. I myślę, że jest to, że jest to jedna z moich w najbliższym czasie ostatnich wypraw szczupakowych, ponieważ teraz sandacze przeplatane okoniami. No dobra, kilka rzutów oddanych. Podsuwamy się bardziej właściwie. To tak, zrobiłem to dużą gumą, zrobiłem to obrotówką miedzianą. To może czas, żeby zrobić to małą gumą. Do takiej wody założymy taką brokatową cień. Do takiej czystej wody. I chciałbym Wam pokazać już pierwszego szczupaka, ale prawda jest taka, że nie miałem nawet trącenia, a jest naprawdę sporo, sporo, naprawdę sporo białorybu tu się kręci. Może nie żerują. Jeszcze tak tylko naprawdę nie reklamowo, tylko z chęci yy, pokazania Wam czegoś dobrego.
To jest nowy przypon tytanowy z Robinsona, taki sztywny. Yy, tu mamy końcówki gumowane. Agrafkę oczywiście wymieniłem na super, tą, tą Super Lock. Tu mamy yy, krętlik czarny. On już jest troszeczkę taki, patrzcie, trafiony. Nie wiem, czy to widać, ale jest lekko trafiony. To jest przypon, który używam od pierwszego maja. Ten sam przypon, nie zerwałem przynęty. Yy, więc to jest ten sam przypon, który pozwolił złowić już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt szczupaków. I on cały czas jest do użytku i cały czas jest ok. Więc naprawdę to nie jest tak, że jeden, dwa szczupaki przypon musimy wymieniać. Warto, warto zaopatrzyć się w takie tytanowe przypony. W miejscach, gdzie oczywiście jest może mało zaczepów, bo one z pewnością są dużo droższe, ale nie tracimy ich na zębach, nie skręcają się, nie psują. To też taki plusik. Mi się wydaje, że plusik. To jest dziewięciokilogramowy, bo są dwa, dziewięć i osiemnaście. Ten dziewięć jest fajny właśnie do takiego klasycznego, standardowego łowienia pod klasyczną wędkę, pod obrotówki, pod ripperki. O! Pierwszy rzut! Pierwszy rzut, słuchajcie. Nie jest oczywiście to duża ryba na te wielkie przynęty, ale jest ryba. I raczej na pewno miarowa. Podbieraczka nie będziemy brać. Spadnie to spadnie. No to są małe przynęty. <laughs> Klunkrów nie połowimy, ale grubasek. Ale niektórzy się cieszą taką około pięćdziesięciocentymetrową miarową rybą. Pierwszy rzut i miło było poczuć branie. Nie no, malutka rybka, słuchajcie, ale uuu, pełny brzuszek. Pełny brzuszek. Poszedł. Ale miło było poczuć branie. Klasycznie, tak jak większość łowi szczupaki na rippera. To próbujemy dalej. Jest. Ale to już chyba będzie podbierakowy. Chyba będzie podbierakowy.
Spadł. Taka sześćdziesiątka, bez przesady. Ale druga ryba na tą małą przynętę i druga ryba z tej głębszej wody, ze stoku otwartego. Takie powiedzmy, że sześć siedem meterków tu już jest. Miałem jedno trącenie na płytkim, na płytkim, cztery metry ziele. Obłowiłem to dosyć dokładnie, nic poza tym. Chyba drugi rzut na głęboką wodę, pup, ryba. No to zrobimy jeszcze trochę tutaj tą głęboką wodę, tym małym robaczkiem. No i zobaczymy, czy jeszcze coś się wydarzy, czy nie. Ale po pierwsze mała przynęta, mała. Chodzi o to, że jednak łowię nią przy dnie, one mogą gdzieś tu leżeć na tym zboczu, na tym stoku. No i są już chyba głębiej. Zobaczymy, czy to będzie miało jakieś odzwierciedlenie w innych miejscach. Zepsułem ją. Nie włożyłem do podbieraczka. Widać, nie zdara ze mnie przy tym podbieraniu jednoosobowym. Kiedyś się wszystko do ręki brało. Niepotrzebny był podbierak. Co zrobić? I tak bywa. Ale było. Ciepło się zrobiło, więc się rozebrałem. Mam przed sobą wystający, płytki cypel. Stanąłem, stanąłem tak, że mam siedem i pół metra pod, pode mną jest. Myślę, że będę go dotykał, rzucając z wiatrem. No i patrzymy, czy tutaj są te szczupaki, czy one dzisiaj totalnie się wyłączyły. O, i z pewnością spróbujemy tu połowić różnymi metodami. Poustawiać się lewo, prawo, płyciej, głębiej. Bo wiemy, że tutaj one lubią być. Falka fajnie dobija, więc tylko próbować. Jak to mówią, pierwszy rzut i pierwsze puknięcie. Zobaczcie, jak zawinął. Zielsk, ten, drobnica się tu pokazała koło mnie i normalnie przywalił. Ale drobne, lekkie puknięcie, to nie było mocne branie. Ale są, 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 tylko czy one będą chciały? Jakby chciał, to by go po prostu zjadł.
Jest. Dobre branie. Dobre branie, a teraz spokój. Damy go tu sobie do lewej. O, znowu się melduje. Ale spokojnie szedł do mnie, zobaczcie. Uuu. Mówię, damy go sobie do lewej. Ale to nie takie proste. O. No jest pierwsza. Może to coś w końcu ruszy. Było lekkie branie, teraz naprawdę dobre branie. Jest pierwsza. Nie jest to yy, potężna ryba, jest to ryba taka na sześćdziesiąt pięć, pod siedemdziesiąt centymetrów, ale na tym bezrybiu bardzo mnie cieszy i już ją Wam pokazuję. O, o, udało się. Zawsze się boję o tę kotwicę. No i męczę. Taka. No ładna rybka, ładna polska rybka, chociaż liczę tu na większe, ale ładna polska, naprawdę zdrowa rybka. Piękna. No myślę, że takie sześćdziesiąt pięć, osiem na pewno ma. Ale nie mierzę. Nie mierzę. O! Wypuszczamy. Poszedł. Na pewno tu opukam to na dnie jeszcze małą gumką, więc jak jest, jesteście ciekawi, czy coś wyjedzie jeszcze tą małą gumką, to zostańcie, ale porzucam jeszcze, pozwolicie, trochę tym wielkim łbem z longinusem okoniowym osiemnaście centymetrów, bo ta przynęta tutaj naprawdę, naprawdę jest rewelacyjna. No i wędeczka. Teraz mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że właśnie to tak miało być. Tak miało być. Da radę rzucać tą wędką? Jest czym zaciąć. Mam nadzieję, że coś większego się jeszcze złowi. Ale właśnie ten hol jest taki bezpieczniejszy, bo ona fajnie amortyzuje, bo ma mocny dolnik, ma średni środek, ale ma delikatny szczyt. I ten szczyt też powoduje, że przy tych, przy tych takich, nie wiem, nagłych zwrotach, przy tych takich nagłych yy, ruszeniach do mnie, czy szarpaniu łbem, on lekko pracuje i lekko amortyzuje i może powodować to, że trudniej będzie tej rybie wytrząsnąć tą przynętę. W to wierzę. I ten pierwszy hol Na pewno fajny, bezpieczny się sprawdził. A wędka, no to jest City Liner. City Liner, bardzo tania wędka, Pro Casting i to jest ten model dwa, dwa, z tych dwa dwadzieścia długich najmocniejszy, czyli do siedemdziesięciu gramów. Myślę, że właśnie świetna węda do takich gum różnego rodzaju, yy, właśnie wynalazków typu głowa, nie głowa. Yy, może też i do jerków, tylko że ten pracujący szczyt może, może nie do końca pasować tym jerkom, ale na pewno taka uniwersalna wędka też do obławiania mniejszymi przynętami. No i Scotty, Robinsona, młynek Scotty D C dwieście cztery, który no, kiedyś tylko na niego łowiłem, potem zmieniłem, ale to jest też model, który mi już sezon dwa wytrzymał. Jeżeli ktoś na początku nie chce wydawać dużych pieniędzy i chce sobie skompletować taki jakiś zestaw kastowy, uniwersalny zestaw kastowy, to ja ten zestaw polecam. Procasting do siedemdziesięciu gramów, Cityliner i Robinson Scotty. I tymi przynętami typu pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, a ta głowa ma, myślę, że z dziewięćdziesiąt gramów z tym longinusem daje radę. A ja czekam na kolejne branie, kolejne łupnięcie. Tylko jeszcze powiem, że zawsze stosuję grube plecionki. Tu chyba zero dwadzieścia cztery, już tego nie pamiętam. Ale to takie minimum dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem w tych granicach. I czterosplotówka tu jest. Czyli taki sznureczek. Zrobiłem to teraz tą małą i powiem Wam, że jezioro pokazuje mi środkowy palec. Bez kontaktu. To też pokazuje, że nawet jak tu są te ryby, to one teraz po prostu nie chcą. Podsuwam się bliżej, żeby dobrze łachę obłowić i taki dziwny kolor. Postaram się poszukać longinusa czerwony z czarną głową. Spróbuję coś takiego uzbroić. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Patrzcie, zostańcie na filmie. Mam nadzieję, że jeszcze Wam pokażę piękne ryby. Nie był mały. Nie chcą. No nie chcą. Takie lekkie trącenie, słuchajcie, bez możliwości zacięcia, bez czucia wagi i odprowadziła mi ryba siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć bym powiedział. Na pewno. No nic się nie dzieje, nie żerują. Oczywiście będę próbował cały czas jeszcze też obławiać tym małym, chociaż też nie mam brań. Niby pogoda ok, ale widocznie coś nie tak. Nie żerują, może będą miały krótkie okienko. Nie wiadomo.
Trzeba na to liczyć i machać. Nic innego nie zostało. Przestawiać się, przestawiać się po tych rantach płytkiego z głębokim i machać. Wierzyć w sukces i machać. W końcu dobre branie. W końcu dobre branie. Zaraz wam powiem, co założyłem. Może je pobudzi, może trafiłem. Chyba dobra ryba. O! Dobra, dobra ryba, ale ciężko ją tak włożyć samemu. Kamerka wam odjechała. Kamerka wam odjechała. No, o, od tej fali. No, zobaczyliście trochę nieba. Założyłem inną przynętę. Miejsce, które obłowiłem, miałem trącenie, takie krótkie, mocne. Później miałem takie na trzy szczypnięcia branie i w końcu pociągnął, zapiąłem, sekunda spadł i kilka rzutów, kolejne branie, kolejna ryba, fajna ryba. Ciekawe, czy przypadek, czy, czy coś znalazłem. Najpierw ryba, później przynęta. O, najpierw ją odhaczmy. No i z takiej ryby to ja mogę być zadowolony. Gruba, silna, z płycizny, nie wiem. Stoję na szóstym metrze, rzucam, myślę, że na trzeci i ona z tego trzeciego wzięła. Piękna ryba. siedem dziewięć. siedem dziewięć. A to słuchajcie, przynęta. Ten sam, zielony, ale czysty, bez głowy. siedem gramów z przodu. siedem gramów. E, I tutaj, nie wiem, czy to słychać, wrzucona grzechoteczka. Taki numer.
I kto wie, czy nie pobudziło. Kto wie, czy nie pobudziło. No i wędka dała radę. Fajny właśnie, bezpieczny hol. Dobra amortyzacja. Ciężko mi było ją włożyć samemu do podbieraka. Trochę mi, ma, trochę mi jeździła, jeździła przed samym podbierakiem, ale się udało. Jest, jest, jest kolejny, zobaczcie. Parę rzutów i kolejny. Idzie cały czas wierzchem. Cały czas idzie wierzchem. Coś tu jeszcze może odwalić ta ryba. No tak jeszcze chyba nie holowałem ryby. <laughs> Jaki spokojny był. Jaki spokojny był. No dobra, nie męczymy, szybko odhaczamy. No czyżbym znalazł sposób? Czyżbym znalazł sposób? No i jest. Nie taki duży jak tamten, ale też świetna, piękna, w dobrej kondycji. Fajna ryba. Naprawdę fajna ryba. Szybciutko do wody, nie męczymy. A, pięknie poszedł. Od razu. Samemu to nie ma czasu na dobre ujęcia. Czyżby? Parę rzutów i kolejne branie. Próbujemy dalej. Nie poddajemy się. Widzicie, pojedynczy jednak, nie z głową. Pojedynczy. No i nie mówiłem wam też, że założyłem, ale to już jakiś czas temu, nawet z głową już tak łowiłem, fluorokarbon. Założyłem zero przecinek dziewięć grubość fluorokarbon, bo już wszystkiego się łapałem, jak nie było brań, żeby starać się złowić rybę. Teraz wszystko inne tylko będzie plusem, dodatkiem i bonusem. O, no nic. Rzucamy jeszcze.
Próbujemy. Rzucam, chwilę czekam, sekunda, dwie, powolutku zwijam. Od czasu do czasu nieraz sobie lekko go drygnę albo stanę, znowu krę- kręcę, lekko go drygnę, żeby to jednak nie było typowo jednostajne. Od czasu do czasu też staram się troszeczkę dłużej spauzować, ale wtedy łapię ziele, więc to mi, to mnie jakby uświadamia w tym, że, że obciążenie jest dobre, tempo prowadzenia dobre i jestem mimo wszystko blisko dna. Jest! Dobre branie. Dobre branie. I chyba dobra ryba. Słuchajcie, chyba dobra ryba. Uuu, uuu, chyba dobra. Chyba dobra ryba. Chyba dobra ryba. O, ho, ho! Ole wojownik. Mam go! Ale słuchajcie, dwa odjazdy zrobił, popuściłem nawet trochę hamulec, tu ten hamulec bardziej normalnie działa, że idzie go lekko zluzować. Silny, silna, dobra ryba. Trzyma dziewiątkę. Oj, taki słaby dzień. Ostatnie miejsce. Miałem kończyć, miałem wam powiedzieć, że no niestety. Nie dało rady. Mówi się trudno. Nie biorą dzisiaj, nie chcą. Pojechałem na spokojne, nagrałem wam film o funkcjach silnika Minnkoty, który zresztą już chyba jest na kanale. I mówię, dobra, ostatnie miejsce, pół godziny. Nie wiem, pięć rzutów zrobiłem. Jest. Dobra, nie męczę ryby, odhaczam go. Odhaczam go, ale to... O! Wezmę sobie, słuchajcie, o, lewą rękawiczkę. O, I odhaczam. Leciutko wziął. Jedna kotwa za, za żuchwę. O, zobaczcie. Jedna kotwa za żuchwę. I już mogę go wam pokazać. O, taki kark. <laughs> I taka ryba. No nie, ma dziewiątkę. Piękna ryba. Zaraz się okaże. Ale ciężka, silna. Dwa odjazdy były rewelacyjne. Piękny jest. Naprawdę piękny. Szybciutki pomiar, słuchajcie. dziewięćdziesiąt dwa. dziewięćdziesiąt dwa z małym ułamkiem. I jeszcze cudownie odpłynęła. I zrobiła mi dzień. Zrobiła mi dzień. No przy takiej rybie już warto założyć rękawiczki, żeby nie mieć, o, takich palców jak ja. Uh, starczy, nie ma co przeginać. Wymęczyłem tą rybę. Wymęczyłem. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za łapki w górę. Do następnego. Już teraz chyba sandacze i okonie.